Hej, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Siwy Gameplay, a to jest kolejny mecz, który postanowiłem dla was komentować. Mecz pomiędzy acernerchio, czyli najbardziej utytułowanym polskim graczem StarCrafta II, a naprzeciwko niego stanie roxkisfraer, czyli protoss, jak widzicie. Skądś znam tego gościa, ale nie pamiętam teraz skąd. Kolejne podejście do nagrywania tego meczu, ponieważ w ostatnim zapomniałem ustawić rozdzielczości na YouTube'ową, czyli 1280 na 720. Jeżeli bierzecie się za nagrywanie czegoś na YouTube'a, zawsze, zawsze to zróbcie. YouTube będzie miał mniej roboty z przekształcania tego wszystkiego, dzięki czemu będzie was bardziej lubił, szybciej dostaniecie partnera oraz wasze filmy po prostu będą w lepszej jakości. Oczywiście mecz z GSL-a, czyli Global StarCraft 2 League, czyli chyba najbardziej prestiżowego turnieju na świecie. No co to za lagi. I co my tu mamy? Spora nadwyżka u Nerchia. Czyżby chciał? Tak jest, bardzo wczesny pull, pull na ósemce. Czyli tak zwany 8 pull, czyli cheese na Protossa, a Fraer chyba przymierza się do robienia tego Forge Fast Expanda. To nie jest zbyt dobry pomysł przeciwko tak szybkiemu pushowi. Ale tak to się kończy, jeżeli się nie skautuje wystarczająco wcześnie. No ale proba już jedzie sprawdzić, o co tam chodzi, co się u Nerchia dzieje i dlaczego. I zobaczy tego pula, no i fraer będzie w niezłym kłopocie, żeby się z tego wybronić. Proba już właśnie wjeżdża do środka, jest Overlord robiony u Nerchia, on chce mieć jak najwięcej tych zerglingów na początku. Dwójka mu absolutnie wystarczy i proba widzi teraz wszystko, widzi spawning pool. Zaraz powinniśmy... Nie, nie anuluje tego Nerchio, czyli chce iść w tego pula. Proba oczywiście stawia jak najszybciej Forge'a. Fraer musi mieć natychmiastowo fotokanony, żeby móc się wybronić z tym pierwszym wczesnym pushem zerglingów, 6 zerglingów. Już zaczyna się robić uśmiechnięta złowrogo twarz Nerchia właśnie wyświetliła się na naszych ekranach. I 6 zerglingów. Powoli, powolutku się zaraz wykluje. 8 zerglingów. Czy 8 zerglingów zdoła wbić się tutaj do bazy? Czy 8 zerglingów zdoła wymordować tych kilka probek? Jeszcze kolejne dwa zerglingi i już leci 6, szóstka. A nie, czyli to nie są kolejne dwa, czyli po prostu później wrzucił tą dodatkową dwójkę. I Queen. Queen do powijania larw, on musi mieć jak najwięcej tych zerglingów, żeby móc sobie poradzić. Gateway i teraz musi jak najszybciej się zawallinować, ale nie ma na to minerałów. Brak minerałów, powinien pylony stawiać tutaj. Ale on będzie zaraz chciał gate'a chyba, tak jest, zobaczmy, tak jest, gate. I tutaj jednak zerglingi mogą się wbić. Musi tutaj postawić probę, żeby Zerglingom nie udało się tak szybko wbić. Musi przetrwać jak najdłużej. Musi przetrwać jeszcze 14 sekund. 14 sekund nadziei Fraera na to, że Gateway zdąży. Zerglingi nie zdołają się wbić tutaj za Chiny Ludowe. Zwłaszcza, że kanon właśnie skończył się robić. No i teraz Nerchio jest w kłopocie. Cheese mu nie wyszedł, all-in mu nie wyszedł. I teraz musi albo iść dalej w ten all-in, albo jak najszybciej dronować. Właśnie zrobiła się Queen. Queen powija dodatkowe larwy. Nie wycofuje się stąd Nerchio. I anulował tego gate'a, stawia Cybernetic Core. Powinniśmy zaraz zobaczyć Stalkery. Stalkery nie są dobrą kontrą na Zerglingi, ale jeżeli Stalkery ustawi tutaj, w tym miejscu, Zerglingi będą miały przesrane, dlatego że nie będą mogły podbiec do tych Stalkerów i nie będą mogły ich po prostu pozabijać. Dwa asymilatory u Fraera. Będzie mu gaz potrzebny na Stalkery. Zobaczmy, ta drona chyba przymierza się do postawienia ekspansji, czyli tak jest, mamy ekspansję. Nerchio oficjalnie zrezygnował z tego pusha, no bo jeżeli by chciał zrobić pusha, to zamiast ekspansji zrobiłby sobie kolejne zerglingi. Tych zerglingów nie będzie, przynajmniej na razie. I tak jest, Nerchio wycofuje się do swojej bazy. Pewnie zostawi tutaj, tutaj, przy Zelnagach po jednym zerglingu, żeby dobrze obserwować. Jest zergling, żeby obserwować pole walki. Czy przewaga, jaką zdobył Fraer nad Nerchiem, dzięki temu, że Nerchio no, po prostu robił zerglingi zamiast dronek, czy przewaga ekonomiczna na Fraera nad Zergiem pozwoli mu wygrać ten mecz? No powinniśmy się przekonać w przeciągu najbliższych 10-15 minut, dlatego że Protoss bardzo lubi wychodzić tak właśnie w 15 minucie do przodu z dużym pushem ze stalkerów i z sentry i kilku zelotów. Czym po prostu niszczy Zerga, no chyba że Zerg będzie miał sporą armię z roachy, bądź też będzie miał sporo spine'ów, albo jakieś bane'y, albo będzie miał jakieś niesamowite mikro. Nerchio ma niesamowite mikro, no ale zobaczymy. Mikrem nigdy nie uda się wygrać całej gry. Potrzebna jest też do tego armia. Z tą armią będzie u Nerchia słabo, bo nie ma wystarczająco dużo harwesterów. Jest Gateway Technology i pierwszy Stalker. Powoli tworzy się tam w tych otchłaniach gate'a. Składają się tam te jego pancerze. Ten koleś w środku przymierza się, żeby wejść do tej maszyny. Wyszedł.
Rusza do przodu, chyba będzie chciał przejąć Xel'Nagę, raczej mu się to uda, ten jeden zelot zrezygnował z walki. Oddał Xel'Nagę Protosowi. Jest oczywiście Nexus, bo jak jest Forge tutaj częścią Olina, no to czego innego byśmy mogli się spodziewać. I są Spiny. Spine, właściwie jeden Spine i +1 do ataku dla ataku naziemnych Protosów. Tutaj zbierają się zerglingi, teraz bardzo by chciał Nerchio ubić tego Stalkera, to na takim etapie gry to jest duża strata dla Protossa, strata takiego jednego Stalkera. Bo ile kosztuje Stalker tak w ogóle, bo nie pamiętam. 125 minerałów, 50 gazu, no to jest całkiem sporo. Nerchio teraz ewidentnie bardzo mocno dronuje, 7 dron przed chwilą się wytwarzało. On teraz potrzebuje tych harvesterów, potrzebuje ich całą masę, żeby nadgonić produkcyjnie Fraera. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. O, już nawet go przegonił. 35 do 29 i Spine właśnie się wykluł. 33 do 29, bo właśnie przejmuje gazy. Tu i tutaj też 4 gazy. Powinien zaraz chyba przejąć ekspansję, bo dosyć późno tego nie robi. Lingi bez metabolic boosta. W 8 minucie, w Grandmasterze. To jest coś, czego się raczej nie widuje. No chyba że ktoś cheesuje. Robotic Facility tutaj widzę. Także myślę, że Observer, ale może Immortale, kto to wie. Oczywiście na Zerglingi Immortale są bardzo kiepską kontrą. Także myślę, że Observer. Co mamy tutaj? Pylon i asymilatory. Właściwie jeden asymilator przyjmowany. +1 do ataku wciąż się robi i ostre dronowanie u Nerchia. Lair. Lair, czyli być może Nerchio chce latać. Dobry pomysł, myślę. Ewidentnie, no, albo może chce techować do Broodlordów, ale z tego, co widzę, to on raczej nie ma na to czasu. Bo tutaj ta armia robi się coraz większa. Taką armią, gdyby wszedł do bazy przeciwnika, no mógłby Fraer ostro Nerchia postraszyć. Ta drona chce zrobić ekspansję. Chce tego bardzo. Pragnie tego całym sercem i całym swoim chitynowym korpusem. Czeka tylko, aż jego rasa zbierze 300 minerałów, jest 300 minerałów i przejmowane i będzie teraz ekspansja.
Nerchio ewidentnie nie chce robić kolejnego all-ina, czyli mutale z dwóch baz. Chce pociągnąć tą grę dalej, tylko czy Protoss mu na to pozwoli? Kolejne gate'y, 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 trzy gate'y dostawiane w mainie i wreszcie Metabolic Boost w 9. minucie, no trochę wcześniej zaczął się robić. Czegoś takiego raczej się nie widuje, trochę mało tego creepu. To może Zerga boleć. Zobaczmy, Observer zbliża się do bazy przeciwnika. Chce fraer wiedzieć, co Nerchio może na niego przygotować. Zobaczy Spire. To powinien być impuls dla frajera, że trzeba jak najszybciej atakować. Zobaczmy unity. No taką armią nie ma szans atakować, nie ma szans atakować Zerga. No samymi dronami Zerg by się mógł wybronić. Ale jest Blink. I Blink może namieszać tutaj, bo on będzie sobie tak odskakiwał zranionymi jednostkami i właściwie może tak robić aż pod swoją bazę. Oczywiście o ile będzie miał na to energię. Lingów robi się coraz więcej, Nerchio przeczuwa, że zbliża się push ze strony Protossa. Zawsze powinien być jakiś push, jeżeli mamy Forge Fast Expanda w takiej właśnie 15, 17 minucie, 13 minucie. Brak roachy może boleć. Na roachy nawet się nie zapowiada, mamy za to Infection Pit. Infestory, ale zanim zrobi się Infection Pit i zanim zrobi się Warp Prism, nie zauważyłem go, wybaczcie. Także powinniśmy mieć dropy do maina, albo do Naturala, albo do Thirda, który właśnie skończył się robić. I armia Protossa właśnie wychodzi ze swojej bazy. Tutaj postraszy przeciwnika, ale czy ta chmara zerglingów zdoła ją powstrzymać? Nie sądzę i Nerchio też o tym dobrze wie, dlatego wycofuje swoje jednostki. Powinien je zgromadzić tutaj przy tym spinie. Przydałoby się też kilka nowych spine'ów i to jak najszybciej. Ale on zbiera. Gdzie jest ten Spire? Chyba zrezygnował z niego w ogóle. On zbiera na infestory. Mógłby tutaj kilka spine'ów postawić w tym miejscu. I to by pięknie zablokowało przeciwnika, który ewidentnie nie chce dropować, tylko tutaj sobie przyzywa dodatkowe jednostki. Ale chce wejść do Thirda, przynajmniej do tego się przymierza. Duża bitwa, no nie taka duża, tych zerglingów nie ma tak dużo, zresztą są na 0-0. Nie mają najmniejszych szans z taką ilością protosów.
Ale ta proba nie ma szans tutaj wybudować nic. I +1 do ataku nareszcie zaczyna się robić u Zerga. Zerg bardzo potrzebuje upgrade'ów i 7 infestorów. 7 infestorów, może jest atak. Jest atak, tak jak mówiłem, na Terda. War Prism zbliża się, żeby przyzywać coraz to nowe jednostki. I przyblokowany jest Nerchio. Potrzebuje tych dwóch overlordów jak najszybciej. On potrzebuje armii. Gdzie są te infestory? One tutaj powinny gdzieś stanąć, bronione przez zerglingi i rzucać po prostu Infested Terran i Fangale. Zatrzymać tę armię jak najdłużej, pozwolić Zergowi zebrać swoje siły. No właściwie nie, no to było fatalne miejsce na walkę u Zerga. On nie mógł otoczyć armii przeciwnika. Creep jest niszczony, niszczone są ekstraktory. Te drony powinny się stąd ewakuować jak najszybciej. Lingi teraz umierają w straszliwych męczarniach, prażone przez jakieś promienie tajemnicze protosów. I fangale, fangale, 5 infestorów całkowicie zmiażdżyło tą armię. No nie. Tutaj wciąż są przyzywane nowe jednostki. Musisz zniszczyć to. To jest twój główny wróg, Nerchio. Nie wiem, dlaczego nie rzucił tutaj fangala. No, może nie mam energii, nie widziałem, nie widziałem. Kolejny Warp Prism i plus 3, plus 3 do ataku u Protossa. No to te jednostki będą padać bardzo szybko. Dwa kolejne spiny i 10 zerglingów się wytwarza. Proby rzucone do drony rzucone do ataku. Otaczają teraz armię Protossa, ale on ma energię na blink. Te proby tutaj wyrżnęły się w szyk Protossa, ale one giną, giną strasznie. I to Nerchia boli to bardzo. Słabo to wygląda dla Nerchia, no te jednostki zaraz tutaj będą coraz to nowe przyzywane. I tak jak widzicie, coraz więcej stalkerów. Potrzebuje Nerchio armii. Ma spore nadwyżki, może robić mnóstwo lingów. Ale przede wszystkim musi tutaj podejść infestorami i zniszczyć to. O, mógłby zniszczyć, no dobrze. Mógłby zniszczyć ten ekstraktor wcześniej. No tutaj jakiś przybłąkał się Overlord, blokuje ekspansję przeciwnikowi.
Kolejna makrohaczerka. Nie wiem, czy ona tutaj była wcześniej, nawet nie zauważyłem. Potrzebuje na pewno dużo larw Nerchio, dlatego ta makrohaczerka na pewno mu się przyda. Mógłby trochę rozgonić te overlordy, one tutaj będą dobrym celem dla stalkerów. Gdzie jest armia? Gdzie jest armia Protossa? Armia Protossa chyba będzie chciała wejść przez główną rampę. Mógłby zniszczyć właściwie te. O, proszę bardzo. Dark Shrine. Tylko czy on naprawdę go potrzebuje, bo praktycznie ma wygraną w kieszeni. Zerg nie ma co, jak mu się przeciwstawić, on mógłby robić tylko kolejne stalkery i zeloty. No, te trzy spiny powinny zaraz pozabijać te zeloty. Chociaż nie, zeloty na 3-0, na 2-0, zaraz będzie 3-0. Zmasakrują te spiny. Wchodzi coraz głębiej ta armia. Te drony zaraz powinny się stąd ewakuować. No co prawda ostatnia, myślę, albo jedna z ostatnich porcja zerglingów właśnie wyskoczyła. No prawie zabił tego zelota, no teraz zabił Spinecrawler, ale Warp Prism. Musi się do niego jakoś dostać. Jeżeli chce jeszcze cokolwiek w tym meczu powiedzieć, musi się dostać do Warp Prisma. Warp Prism zbliża się do maina, Blink do maina. Overlordy zaraz powinny popadać. Queeny jeszcze desperacko bronią się przed tym naporem, ale tutaj już właściwie dla Zerga nie ma nadziei. Dark Shrine zaraz skończy się robić. No, nie za bardzo są materiały, żeby zrobić za wiele tych darków. No, właściwie jeden wystarcza, ale zero produkcji u Protossa, no on ma wygraną w kieszeni, no. Kolejny Warp Prism tutaj przybywa. I właściwie Nerchio może już pisać GG. Właściwie, no 22 lingi jeszcze mogą tutaj tą armię na chwilę zatrzymać. Spine jest przesadzany, ale on raczej nie zdąży się tutaj zakorzenić. On zakorzenia się niemiłosiernie wolno, bo aż 12 sekund. Blinkuje teraz do tyłu swoje zranione jednostki Protoss. Nie potrzebuje żadnej produkcji. To jest wygrany mecz i on dobrze o tym wie i po prostu strzela. Nerchio, nie wiem, co właściwie tutaj te swoje overlordy. Znaczy liczy na jakiegoś misklika u Protossa, że on kliknie niechcący tego overlorda, jest GG. Nerchio mógł to GG pisać dużo wcześniej. No, mógł tutaj posadzić spiny, zatrzymać tą armię na długo i trzymać tutaj przeciwnika w terdzie. Troszkę, że tego nie zrobił. Trzymał tych trzy spiny tutaj miał. Mógł tutaj bardzo ładnie zablokować rampę. No ale ewidentnie no, zaważył o tym nieudany push tymi zerglingami tutaj, ten 8 pull, który mu się nie udał. No, Protoss po prostu bardzo ładnie, bardzo szybko zgromadził minerały i postawił tutaj wall-ina.
Dobra, no właściwie to tyle by było na dzisiaj, tak myślę, bo on zerg po prostu nie wyszedł mu cheese i <laughs> jak nie wyjdzie cheese, to już naprawdę nie za bardzo ma się cokolwiek do robienia. Do roboty w grze, w StarCrafcie. Dobra. Czyli to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Z tej strony był Siwy Gameplay i widzieliście mecz pomiędzy roxkisfraer i acernerchio z GSL-a na mapie Daybreak. Dzięki wam bardzo za uwagę jeszcze raz. Cześć.